Witam. Oto sadzonka mango, która jest na sprzedaż. Jej wysokość to ponad trzydzieści centymetrów, mniej więcej trzydzieści jeden do trzydziestu dwóch centymetrów. Podobnie długość tego największego liścia to jest też trzydzieści dwa centymetry. Roślinka jest w świetnej kondycji. Widać, jak się ślicznie błyszczą liście. Nawet te starsze są cały czas ładnie wybarwione. Nic tego kwiatka nie je. Jest możliwość wysyłki, natomiast nie gwarantuję, czy faktycznie to dojedzie w całości. Jeśli ktoś się zdecyduje, to jest to zapakowane w ten sposób, że jest ziemia przykryta, żeby ziemia razem z sadzonką nie wyjechały z opakowania, żeby się nie pogniótł, żeby się nie pogniotły liście, ani łodyga. I jest to na takim stelażu drewnianym, także sporo tego będzie pakowania, stąd taka wysoka kwota za wysyłkę. Natomiast myślę, że to powinno wytrzymać. Nie powinno być większego problemu. Ewentualnie jest możliwość, że sam podwiozę komuś ten kwiatek w granicach do dwudziestu kilometrów od Łodzi i oczywiście na terenie Łodzi, ale też za dodatkową opłatą. Ale zapraszam wszystkich chętnych. Dodatkowo zapraszam też do sprawdzenia filmiku, który jest w ogłoszeniu na Allegro. Podaję tam link do filmiku, jak samemu spróbować wyhodować sadzonkę mango. Też to jest bardzo fajna opcja, natomiast trzeba poświęcić sporo czasu. Ta sadzonka ma około roku, troszkę chyba mniej, myślę, że jakieś dziesięć miesięcy. Także trzeba poczekać, aż wyrośnie do takich rozmiarów. Pozdrawiam serdecznie.